Dzień dobry, tutaj H D S Ami.
I no już dwa, cztery. Yy...
Patrzcie, co zrobiliśmy. Siekierkę fajną. I młoteczek fajny.
No, no, yy, sorry, że tego nie nagraliśmy, ale myśleliśmy, że nagraliśmy, bo włączyliśmy i...
Dobra, nie baju, nie baj, nie bajur ich już.
I, i jednak się nie nagrało.
Ojoj!
Tak jak myślałem. Jednak daj może sobie.
Co?
Może jednak daj sobie.
Czemu ja tutaj widziałem królika? Ja się boję. O, patrzcie. Ech, ech, ja, ja nie miałem proszku. Hehe. Aha, ja zapomniałem o nim.
Niedaleko!
Ja o nim zapomniałem. Spadł tam, Jezu.
Basta!
On zniknie. Co? E -e.
Może i z łuku.
Patrzcie. Czemu?
Bo tak będzie fajnie. O więc my wszystko zrobiliśmy, to się nie nagrało. No, mamy wiaderko na głowie.
No właśnie, i teraz nie będzie, teraz nie będziemy budować tego, yy, tego, <laughs> właśnie.
W hotelu jak na razie. Może w dzień.
No właśnie.
A, która godzina?
A może będzie ten, ten, ten z czapką.
No właśnie dlatego chcę pochodzić. A ty mi nie dasz, bo ty grasz.
Może będzie taki doktor Bąk, on jak go się zabije, to jest taki ząb jak z czapką, archeologa, jak go się zabije, to się dostaje po nim czapkę.
No ale ma pięćset H P, a my mamy wiaderko na głowie.
No właśnie. No jej.
A to ja wam nie, nie spojrzałem, która godzina, wam święty wam.
No dobra, nie krzycz. Myślałam, że to już on.
No dobrze. To ja nie wiem, kiedy zaczęliśmy.
No też nie, nie wiem.
Wiem, że jest pięćdziesiąt sto. No dawaj, daj, ja chcę się pobawić.
Nie.
Ale ja znajdę to.
Ty, a ty w każdym odcinku się bawiłeś tak.
Nie.
Ty, ty, ja byłem tylko w dwóch.
Ale to wyjdź te poza i znajdziesz go.
Nie. Żeby mnie zabili. Proszę, proszę cię.
I ciebie zabito. No ale tak to nie znajdziesz, bo on tak nie przychodzi. Często.
A jak na moim świecie, to ja sobie tak właśnie zrobiłem i on jakoś przyszedł.
Tak, tak, tak. Ale tam, ma, tam jest większy domek. On do świątyni pewnie przyszedł.
Nie, on nie był wtedy świątyni.
No. Ale z łuku wal. Headshot.
Headshot. Ojej, nie trafiłem.
Idź tam sprawdź, co tam jest.
Nie, wiem, że się biją.
Wiesz, że tam y, zginął zombie.
Ojej!
Nie tak na chama, bo debil. Dobra. No. Jej, szakles, załóż szaklesa.
Chyba królik tutaj. Gdzie widziałeś szybkość?
No, w ekwipunku. No.
A, mamy buty szybkości, bo zapomnieliśmy włączyć nagrywania tak samo jak tym.
No.
O, skitu. I mamy, mamy, czekaj, co jeszcze mamy? A, więcej H P, jej.
Nie, dobra, on kłamie, tam nagraliśmy, ale te.
Za krótki odcinek. Tak samo!
Nie, nie po prostu.
To robi to samo.
Które lepsze? No, no, no.
Okularki lepiej wyglądają, <laughs> więc... Ale te, nagraliśmy, złącz, yy, wzięliśmy wszystko, złączyliśmy, ale się nie chce przesłać.
Ojeju! No bo, bo...
Nic. Możemy wam wysłać takie krótkie filmiki tylko.
No, ale y, jak ostatnio przesyłaliśmy, to się nie chciało przesłać.
A o czym ja mówię?
<laughs> No nie wiem.
No dawaj, zbieraj lensy na oko. Żeby skraftować kiedyś.
Proszę cię. A, wiemy już, gdzie, gdzie jest meteoryt, bo sobie chodziliśmy.
No ale kiedyś. Na tamtej postaci, ale nic nie zbieraliśmy, nic.
No właśnie. Y, wpadł w taką fajną, w, w cave wpadł, tak prosto w cave.
No, tak fajnie to wygląda.
<laughs> To było epickie.
Co to miało być?
Nie wiem, ale to było epickie.
Wy to widzieliście, cztery oczka, oczka były, tam gwiazdka spada.
No i mam tylko dwa lensy.
Jak to? Pokaż. E? A ile kasy?
Tyle.
Ale nie zobacz, może ten, ten gościu jest, pochodź tam.
Jaki gościu?
Zombiaczek.
Aha, nie, bo będziemy go walić mieczem, który zadaje...
Idź zombiak.
Poczekaj, jak y, ten...
No to z łuku go będziemy walić, ale go zabijemy. Kujdę, bombę weź, to w niego rzucisz.
No, dawaj, baw się.
Kujdę, może jeszcze zapałkami. O, sześć gwiazdek.
O, niedługo gwiazdka będę.
Szakles daje jeden obrony, widzicie? Kujdę. A on se chipsy jadł.
No i dobrze.
Ojejka, joj.
Byłem z mnichem w tym, w K F C wcześniej. Tak. Nic sobie nie kupiłem, on z Crushersa sobie kupił jakiegoś.
No, pina colada. O, trzy lensy.
Kolega przyszedł.
O, serduszko, fajnie.
A mam H P.
What to?
Czemu w ogóle nas nie lubicie? Nic nie piszecie w komentarzach, dedniesz zaraz chyba. Czemu krwawa noc?
<laughs> Ej, skąd ja to wiedziałem?
Mamusio? Co? A co widziałeś?
No myślałem, że krwawa nie będzie.
O ile się już nagrywają, zobaczę.
pięćdziesiąt, to jest chyba czterdzieści dziewięć zaczęliśmy.
Tak, jak to się odpala ten telefon.
No tylko to nie umiem.
czterdzieści dziewięć zaczęliśmy, tak?
No, tu ja.
szesnaście cztery.
Tak, piętnasta cztery.
Nawet nie włączyłeś. Co?
piętnasta cztery.
A ty nie wiemy, my nie my mądrzy jesteśmy. Więc my może przerwiemy, nie?
No, zobaczcie, ile się nagrało. Ej, jeszcze nie! Zabij tylko tych zombiaczków.
Tak, oni mnie zabiją. Dobra.
Dobra, już.
Będzie podzielone na je... Nie, nie będzie na dwa party. Dwa odcinki będą. Uhu.
No, to no, jej. No to na raz.
To nara. My, się- my sobie poradzimy z tą
Na rawka.